Witam Państwa z Madonny di Campiglio, Dolomiti di Brenta. W takich okolicznościach sobie będziemy jeździć. Czekam właśnie, żeby nakręcić część naszej ekipy. Tam stamtąd będą jechać za chwilę. Trochę pod słońce, ale to się zaraz zmieni. Pogoda piękna. Warunki wspaniałe. Jest ostatni dzień lutego 2025. Ostatni też nasz dzień na nartach. Zapraszam do oglądania. Krysia pojechała. A tutaj mamy Rysiego. Mamy też Piotrka. Mamy też Dżunię. Jedziemy, jedziemy. Ryci. Izabelka. Ricardo. I Jerżunia w słońcu. Tak to pięknie wygląda. Dziękuję za uwagę.